C6 jest trzecią generacją Audi A6. Tutaj już nie ma takiej rewolucji stylistycznej, jaką pokazywała C5, bo te linie są dosyć mocno stonowane, niemniej kilka smaczków stylistycznych jest. Przednie światła, bardzo proste, tradycyjny kształt, poniżej halogeny. No i tutaj najwięcej się dzieje, jeśli chodzi o środek tego przodu. Jest to tak zwana nowa linia stylistyczna, w tamtych czasach oczywiście, czyli Audi Single Frame. To dalej jest obecne we współczesnych Audi, czyli tak naprawdę już od 20 lat ten element stylistyczny jest cały czas obecny, cały czas wygląda świeżo i cały czas producent go oferuje. Wyróżnia się to tym, że jakby osłona chłodnicy jest podzielona na dwie części i zawarta w takim właśnie trapezie. Czyli macie tutaj dolną osłonę chłodnicy, tutaj górną z czterema kółeczkami, a w środku jest jakby wklejona tablica rejestracyjna. Wydaje